Witam wszystkich. Chciałbym Wam przedstawić dzisiaj program o nazwie BytaFont, dostępny w Cydii, repo ModMyi. Jest to darmowy program do zmiany czcionek albo systemowej czcionki. Generalnie sprawdzałem to praktycznie w 99% zmienia wszystko, co możliwe jest podpisane w języku polskim czy angielskim. Generalnie wszystkie możliwe rzeczy w internecie i w tym. To jest BytaFont, ale na razie jest tutaj zwykła czcionka, oryginalna. Tak jak widać, modmi.com. Do tego jest mnóstwo czcionek. Jak widzicie, 616 czcionek. Ja mam kilka zainstalowanych na razie, tylko tak nas, a jest tego naprawdę multum. Niektóre sprawdzałem, się nie różnią za bardzo niczym, wielkością jedynie, ale naprawdę jest w czym wybierać. I teraz tak, wchodzimy w BytaFont. Jak widzicie, dalej jest jeszcze oryginalne. No ale tutaj jeszcze Wam pokażę też, jak widać na dole. U góry trochę słabiej widać te literki, bo mam zmniejszone ikony, no ale na dole są oryginalne. Jak widać, jest to normalne jeszcze. No i teraz jak klikniemy BytaFont, jak widać tak, mam zainstalowanych raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pokażę Wam ze 3, jak wyglądają. Moje, moim zdaniem najlepsze. No i zaczniemy od na przykład Terminator. Klikamy Terminator. Jest. Będzie Respring. Chwilę czekamy. Dosyć sporo różnych bajerów mam tu wgranych, dlatego trochę będzie trwać to. Tak zwanych zapychaczy, jak niektórzy mówią. Jeszcze chwilka.
Już jesteśmy. I jak widać na dole najlepiej to widać na głównym menu. U góry zegar jest zmieniony. Tak to wygląda. Jest czcionka Terminator. Safari. To była inna czcionka. Ale jak widać teraz Safari też. U góry widać notatki. Teraz wchodzimy w BytaFont znowu. I teraz na przykład jeszcze taka w miarę było. O, na przykład pokażę Wam Matrix. Tylko jest jeden mały problem nieraz. Jak na przykład można przejść, jak jest teraz Terminator zainstalowany, można przejść na Matrix i się też zainstaluje, a nieraz jest ostrzeżenie. Zobaczymy, czy będzie teraz. To wtedy trzeba zrobić restore original. Klikam Matrix, klikam yes. No i akurat nie było ostrzeżenia. Też się zainstaluje, wtedy będą dwie, ale mogą być jakieś komplikacje różne. Jak widać, Matrix, ikonki też.
No i jak widać, no, tak wygląda Matrix. Matrix Safari. Wygląda tak. Jeszcze raz BytaFont. No i na przykład NovaScript. To jeden z który lepiej mi się podoba. I tak widać. Fajne, zaokrąglone. Można zobaczyć na klawiaturze, jak to wygląda. Safari. Jak ktoś chce, repo ModMyi, zwany kolejny zapychacz, no ale nie obciąża wcale systemu. Raz się instaluje, po zmianie czcionki i po wszystkim. Naprawdę fajne odświeżenie iPhone'a. Dziękuję za uwagę.